Bardzo ulotne, drodzy wierni, bardzo ulotne z naszego punktu widzenia i delikatne jest Królestwo Chrystusowe, jest rozumienie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bardzo trudno dochodzimy do tego, by zrozumieć Jego motywy, Jego misję, by jakoś wczuć się w Jego postać, zrozumieć, po co przyszedł na świat. Nie mówię o kwestii teoretycznej, mówię o kwestiach praktycznych. Zrozumieć Chrystusa to na przykład przestać Go obwiniać, przestać uskarżać się na swój los, przestać narzekać na świat, ponieważ świat jest w ręku Chrystusa, w ręku Bożym, a On wie, co robi. A zatem, można powiedzieć, objawem tego zrozumienia jest ten brak narzekania, brak jakiegoś buntu i niezgody na swój los. I powtarzam, bardzo ulotne jest takie zrozumienie i trudno do niego dochodzimy. Wiele lat często zajmuje ten proces, nazywa się nawróceniem, najogólniej rzecz mówiąc, w języku teologicznym. Kiedy już zdobyte raz owo zrozumienie, to pojęcie, przeczucie, kim jest Chrystus, co ja tu robię, do czego zmierzam i jakie jest moje zadanie, raz zdobyte łatwo uchodzi, ulatuje. Trudno jest zatrzymać nam, ludziom cielesnym lub ludziom doczesnym, łaskę nadprzyrodzoną. Ona z definicji jest niedotykalna, niewidzialna. Naprawdę trudno ją pochwycić i jeszcze trudniej ją utrzymać. Kim jest Chrystus, po co ja tu jestem, nie mieć wątpliwości aż do ostatniego kroku na tej ścieżce zwanej życiem. Jest to akt heroizmu, akt wielkiej mądrości i równocześnie akt wielkiej ufności. Trudno było zrozumieć faryzeuszom Chrystusa. Nehemiasz i Ezdrasz na prawie 500 lat przed Chrystusem, po powrocie z niewoli babilońskiej, zwróciwszy się do Boga, zapragnęli także zwrócić serca ludu swojego do Boga. I zbudowali, można powiedzieć, pewien system, pewien sposób życia, który do dzisiaj można rozpoznać w przedstawicielach narodu żydowskiego. To wtedy zrodziła się ta mentalność żydowska, 2,5 tysiąca lat temu. Ten, można powiedzieć, Żyd, religijny Żyd, jakim go znał Pan Jezus i apostołowie, jakim znały go wieki średnie i nawet my gdzieniegdzie jeszcze spotykamy ten typ człowieka. Odgrodzili swój naród przepisem, rytuałem, zwyczajem od całej reszty świata. Po co? By uratować serca tego ludu, by zachować serca tego ludu dla Boga. To był wzniosły cel i to był cel, dla jakiego przeprowadzono reformę Ezdrasza, Nehemiasza. Kto chce, niech czyta w Starym Testamencie ich księgi. Cel był święty, środki również. Misja udała się na 400-500 lat, naród święty wydał z siebie Mesjasza. Natomiast szatan nieustannie próbuje przeinaczyć słowa Boże i cel Boży na tej ziemi, nieustannie próbuje wypaczyć go w naszych sercach i w naszych umysłach. I szatanowi udało się wypaczyć Bożą misję w sercach narodu wybranego.
To, co miało być zabezpieczeniem wiary, to, co miało być zapewnieniem, pieczęcią wierności wobec Boga, stało się powodem przeraźliwej buty, pychy, jakiegoś straszliwej, straszliwej pogardy wobec reszty świata, wobec wszystkich tych, którzy nie byli sprawiedliwi i odłączeni, a takimi mienili się być faryzeusze. I tak jak udało im się zachować czystość zewnętrzną od nawet wszelkiego pozoru kultów fałszywych bóstw, żaden akum, jak to mówią, nie mieszkał między faryzeuszami, nie było czcicieli gwiazd, nie było pogan, nie było tych wszystkich straszliwych grzechów, które popełniało pogaństwo, ale duchy te, które pod fałszywymi postaciami czczone były przez pogan, te same duchy weszły do serc faryzeuszów, a oni nawet się nie spostrzegli jak. A może niektórzy z nich spostrzegli się i zawarli jakiś pakt z tymi złymi duchami. Coś może być na rzeczy, ponieważ ta straszliwa nienawiść, ten zapiekły gniew na Chrystusa jest znakiem czegoś. To nie może zrodzić się tak od razu, po prostu, tylko dlatego, że kogoś nie lubimy. Za tym stoi coś więcej, za tym stoi wybór całego życia. Ta piekielna nienawiść do Chrystusa okazana przez starszych i kapłanów żydowskich, którzy rękami Rzymian zabili Pana Jezusa, jest czymś więcej niż uczuciem naturalnym, z pewnością. I tak oto złe duchy weszły do serc tych, którzy przed złymi duchami się strzegli. Weszły niepostrzeżenie, uczyniły z serca tych ludzi stokroć gorszymi niż były za czasów buntu Korego na pustyni podczas 40 lat wędrówki, czymś gorszym niż te wszystkie półpogańskie kulty za czasów sędziów, czymś gorszym niż kulty samego króla Salomona, którego serce zwróciło się na starość ku pogańskim bogom i bożkom. Stało się siedmiokroć gorsze, zgodnie z dzisiejszą przypowieścią Pana Jezusa. I oto Chrystus mówi do faryzeuszy: zobaczycie, wasi synowie będą was sądzić, zobaczycie, do czego doprowadzi was wasz sposób myślenia, wasza ścieżka, którą wybraliście. Oni będą was sądzić, bo oni będą skutkiem waszych wyborów, waszych błędów. Zobaczycie samą potworność waszego wyboru. Zobaczycie mnie wiszącego na krzyżu. Jestem dla was cały czas tarczą wiary i nadzieją zbawienia. Ale kiedy zabiorą mnie spośród was, nie będzie już nikogo, kto by stał między wami a waszą zagładą. Chyba że do mnie zawołacie. I wielu faryzeuszów zawołało do Chrystusa, przerażonych tym, co robiło. Nikodem chociażby, który sam pogrzebał ciało, czy jeden z tych, którzy pogrzebali ciało Chrystusa, i Józef z Arymatei i wielu innych. Zobaczyli skutki swej zapiekłej buty i swojego gniewu.
Drodzy wierni, faryzeusze, czyli święci, czyści, oddzieleni, tak można te słowo tłumaczyć, ci ludzie stali obok złych uczynków. Ci ludzie brzydzili się nieprawością, ci ludzie nigdy nie popełnili czegoś, co mogło być przekroczeniem prawa. Trzymali się ściśle sprawiedliwości. Nie wystarczyło, by ustrzec się przed złym duchem, nie wystarczyło, by nie dało się wyhodować tych ziaren pychy w ich sercu. Czego zabrakło? I znowu wracamy do tematu starego jak chrześcijaństwo, starego jak objawienie Chrystusowe. Znowu o tym mówi święty Paweł. Bądźcie naśladowcami Bożymi, jako synowie najmilsi, postępujcie w miłości. Postępujcie w miłości to nie znaczy myśleć o miłości. To nie znaczy wzmuszać serce coraz do większej jakiejś gorliwości czy czegoś. Postępować w miłości to znaczy czynić miłość, czynić dobro. Stary i nieustannie powtarzany temat wszystkich katechez, całego nauczania. Bądźcie dobrzy, czyńcie dobro. Owoc światłości polega na wszelkiej dobroci, sprawiedliwości i prawdzie. Za tą prawdę macie oddać życie, tą sprawiedliwość macie okazywać wszystkim, których lubicie, nie lubicie, szanujecie, nie szanujecie. To dobro ma być tym, co dajecie światu i nic mniej, i nic więcej. Dobro, czyste dobro. Tylko tak można ustrzec łaskę Bożą w sercu, tylko tak można ustrzec zrozumienie Boga w sercu. Nie ma innego wyjścia, nie ma innej drogi. Kiedy idziemy nieuchronnie na spotkanie z Chrystusem, kiedy nieuchronnie każdą sekundę postępujemy coraz bliżej i bliżej sądu, najpierw szczegółowego, a potem ostatecznego. Na tym sądzie nie wystarczy pokazać czystych dłoni, nieskalanych żadnym złem. To jest za mało. Kiedy Chrystus mówi o człowieku, który postępuje, by złożyć dar na ołtarzu, mówi właśnie o czym? O darze, który należałoby na tym ołtarzu złożyć po to, by stać się miłym w oczach Pana, po to, by stać się akceptowalnym w oczach Pana. Tego nie zrozumieli faryzeusze i przez 500 lat nie czynili dobra. Przez 500 lat zapomnieli, że bycie narodem wybranym polega na tym, żeby być światłością świata, by być pochodnią, przykładem wierności wobec Boga, przykładem miłosierdzia i miłości tegoż Boga. Narzędziem Bożym w tym świecie. Zapomnieli o tym i stali się przeklęci. Diabeł przeinaczył wszystkie dobre, dobre intencje, diabeł przeinaczył nawet mądre reformy Ezdrasza i Nehemiasza i faryzeusze stali się synonimem plemienia wężowego żmij. Wszystkiego, co najgorsze tak naprawdę w życiu duchowym. Taki ich jest los. Zabrakło tego daru złożonego na ołtarzu pańskim, tego dobra, którego żądał od nich Bóg.
Nie oszukiwać, nie kłamać, nie wykorzystywać, bardzo dobrze. A czynić dobro? Czynić błogosławione imię Pańskie znanym na całym świecie, znanym i kochanym? Odejmować argumenty poganom, by nie mogli przeklinać imienia katolickiego czy chrześcijańskiego w świecie? Tego od nas chce Bóg. I to nas będzie bronić przed szatanem. I to nie pozwoli szatanowi wejść do naszego serca. Żyjemy w dniu łaski. Oto jest dzień pański, ten dzień przeznaczony na Pana teraz i tutaj. Jest moment wybaczenia, moment nawrócenia, moment, kiedy możemy nabrać swobodnie oddechu i jesteśmy wolni w swoim wyborze, bo nie ma żadnego tyrana, który by nas zmuszał iść w prawo lub w lewo. Ani Bóg nie przeraża nas swoją grozą swojego sprawiedliwego sądu, ani szatan nie może nam szkodzić bezpośrednio. Może tylko perswadować za pomocą różnych nieszczęść życiowych, ale nie może nas zmusić. Jesteśmy wolni w swoim wyborze. I dzisiaj mamy wybrać Chrystusa. Dzisiaj mamy ten dzień łaski, który dla faryzeuszów zaświtał 2000 lat temu. Oni go zmarnowali, nie chcieli czynić dobrze. Wybrali Belzebuba, chociaż brzydzili się imieniem Belzebuba. Co z nami będzie? Czy postąpimy ich drogą? Czy to wszystko dobro, które Kościół zaszczepia w naszych sercach, dobro sakramentów, dobro katechez, nauczania całej duchowości katolickiej, czy to wszystko ma zostać przeinaczone przez złego ducha, zmienione w pychę, w pogardę albo w rozpacz niewiary? Mamy na to pozwolić? Bo jeśli nie chcemy, to czyńmy dobrze, przynieśmy jakiś dar na ołtarz pański. Nie możemy stanąć z gołymi rękami na sądzie, ponieważ wtedy zostaniemy odrzuceni. Taka jest nauka świętego Pawła, taka jest nauka naszego Pana Jezusa Chrystusa. To jest głos Kościoła w tym świecie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.